Był taki, był taki moment, w którym wiedziałam, że napiszę książkę Są. Odbyły się wybory, wygrała, wygrała Prawo i Sprawiedliwość i przyszłam do redakcji i powiedziałam, a ja jadę do Blechacza. Wtedy również Rafał Blechacz wygrał konkurs chopinowski. A ja chcę zrobić rozmowę, powiedziałam, już dosyć z tymi politykami, ja chcę zrobić rozmowę z nauczycielką muzyki, czyli z profesorką, czyli z profesorką w, w Rafała Blechacza. I tak pojechałam do Katarzyny Popowej-Zydroń i zrobiłam z nią rozmowę. Potem zrobiłam kolejne rozmowy i w tej książce umieściłam rozmowę z Łętowską, Ewą Łętowską po śmierci jej męża. Z, rozmawiałam z, z wnukiem, z Edmundem wnukiem Lipińskim. Bardzo trudna rozmowa, ponieważ stracił i syna, i żonę. I zastanawialiśmy się, jak można wyjść z takiej traumy. Zrobiłam rozmowę z Michałem Głowińskim, zrobiłam rozmowę z, z Adamem Danielem Rotfeldem, z Bronisławem Komorowskim o Kresach. I to były takie rozmowy o uczuciach. Tak. To były rozmowy o dobrych uczuciach. Byłam naprawdę strasznie zmęczona polityką. Już dosyć miałam tych, tego całego aparatu partyjnego w różnych wydaniach P R L-owskim, po, p, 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 po P R L-owskim. I miałam dosyć władzy i se pomyślałam, i, i se pomyślałam, co jest w życiu najważniejsze. I najważniejsze w życiu to są, to są dobre, dobre uczucia. Dobrzy ludzie, otwarci, uczciwi, lojalni, z taką godnością. I to oni właściwie decydują o tym, jak człowiekowi się żyje, a nie ci postawieni gdzieś wysoko i ludzie władzy. Czy jeszcze to się tak nałożyły takie różne historie, że właściwie te ostatnie lata to były, Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński, takie mm, tendencje mm, polityczne, które mi nie odpowiadały takiej, bym powiedziała, takiego powrotu do P R L-u w sensie, w sensie takiego mechanizmu władzy. I ja musiałam uciec od tego, żeby nie zwariować, ponieważ ja nie chciałam przeżywać powtórki, powtórki P R L-u, a dla mnie to była powtórka P R L-u. I, w, i ta książka Są, ona pomogła mi ten skłon, to, to szukanie osób, które są zwyczajne, które żyją normalnie, czyli, czyli kochają, boją się, w, w, martwią się, ale przyjaźnią się. To była potrzebna mi taka równowaga psychiczna do tego, żeby, żeby ten okres, ten okres tych ostatnich dwóch, trzech lat przejść no, taką suchą stopą. Do tego była mi potrzebna ta książka Są. Ja zresztą zawsze wszystkie książki, tak prawdę powiedziawszy, piszę dla siebie. To one mnie ustawiają psychicznie.